Witaj na kanale Olaf Games. A propos tego przywitania, że już nas pięćdziesiąt dwa i myślę, że będzie tak dalej rozwijać się dobrze kanał. Choć wiem, że mam hejterów. Więc y, dam konkurs na początek, a później przejdziemy do całego vlogu. Y, konkurs jest taki. Jak ktoś wymyśli moje nowe przywitanie i, i dostaje serduszko, pokażę go jako forma komputerowa na filmie, więc myślę, że będzie fajnie. I jeszcze jedno, jak chcecie ze mną zagrać w Fortnite'a, to codziennie możecie zagrać od piętnastej do którejś. I jak nie będzie mnie, to możecie chwilę, wiecie, rozluźnić się i my możemy sobie razem pograć. Więc to jest okej, więc jak musicie mnie po prostu zaprosić albo wziąć z mojego filmu z Fortnite'a moją nazwę, bo cały czas mam taką samą. Więc przechodźmy, przechodzimy do vloga. Zacznijmy od mojego bloku. Tutaj mieszkam. No i mamy takie ładne, takie ładne roślinki, takie drzewka ładne. A za nami jest... A, w ogóle stoimy na boisku. Takim boisku brzydkim. I tu mamy takie ładne miejsce dla Julii. Julii się. <laughs> Dla ładności. Family friendly content. A tu mamy robotę. Robotę górarską. No. Więc idziemy dalej. Lecimy. Haj ho, haj ho. Do domu by ho. Dobra, jesteśmy. Tu mamy takie duże, całe osiedle. W sumie, okej. Jest taka jedna rzecz, że chyba mnie nie znajdziecie. <laughs> Dobra, idziemy. Dobra. Tu mamy takie ładne drzewko. Tutaj jest bardzo ładne. Dla mnie oczywiście. Bardzo ładne. Można go walnąć. Okej. Mamy friendly content. A tu mamy takie inne bloki. A tam mamy rzeczy, które kiedyś robiłem. Znaczy, będę robić haul. Czekajcie na to. Ale na razie, no, nie ma zbytnio czasu. Myślę, że tak kiedyś gram A. Yy, no, w sumie nic nie chciałam już powiedzieć, więc idziemy dalej. Teraz yy, Family Friendly Content sto procent I Q. I robimy pierwsze cięcie w tym filmiku. Więc idziemy przez nasze skromne progi.
I zaraz pokażemy wam rzecz, w której jest dużo dzieci. Napiszcie od tego momentu dzieci. Więc okej. Idzie.
Hashtag dzieci.
Hashtag dzieci. Więc lecimy dalej i robimy przerwę numer dwa, a tak na serio trzy.
Trzy.
No, więc tu mamy beczkę do picia. Więc robimy przerwę znowu. Ale beczka do picia. Żulisiowy szok. Dzień dobry. Dzień dobry. Więc tu mamy nasz plac zabaw i teraz napiszcie plac zabaw. Więc napiszcie hashtag plac zabaw i dzieci. Hashtag. <laughs> Więc family friendly.
Wszystko razem.
Content czas zakończyć. Niestety tu kończymy naszą family friendly przygodę.
Tu jeszcze plac zabaw jest.
No, family friendly przygoda. Yeah! Więc do zobaczenia. Cześć!